To kogo się dzisiaj zapytasz, kim jesteś? Co? Czy jesteś dobry? Czy jesteś mądry? Kogo dzisiaj będziesz musiał się zapytać? Jaki komentarz sprawi, Adasiu, że dzisiaj będziesz miał dobry dzień? Albo kogo wykorzystasz do tego, żeby ci było źle? Wiem, jesteś kreatywny. Jesteś bardzo kreatywny. Bo jeśli nawet nikogo sobie nie znajdziesz, nawet już jak przestanie ci chcieć wszystkiego tego czytać, co tam o tobie piszą, to przecież ty sam potrafisz w swojej głowie wytworzyć wspomnienie. Co? Wspomnienie, jakim byłeś złym człowiekiem, albo wspomnienie... <laughs> Ba, <laughs> możesz stworzyć przecież coś nowego zupełnie inaczej. Po co ci to? Za co ty się tak nie lubisz, że musisz się ciągle straszyć? Za co się tak nie lubisz, że musisz ciągle się pytać innych, kim jesteś? Skąd ta niepewność? Na co ty tracisz tyle czasu? Bądź, <laughs> po prostu bądź ze mną. Rozumiesz? Bądź. Uśmiechnij się do mnie i zabierz mnie w jakieś fajne miejsce, i przestań mówić, że to, co robimy, jest złe. Przestań tego szukać. Adam jest okej. Adam jest okej, rozumiesz? Jest po prostu okej. Widzę w twoich oczach, że nie do końca mi wierzysz. I to też jest okej. Nie do końca mi wierzysz, bo masz cały czas w głowie głosy, które ci mówią, że uważaj, pomyśl, zobacz, przeanalizuj, dorośnij. Serio? Adaś, po co ci to? Zobacz, jak dobrze ci się żyje, jak tego nie robisz. No, ale tak. Życie nie jest takie proste, chcesz mi powiedzieć. Jest proste, Adaś, jest proste. Zobacz na swojego syna, jakie jego życie jest proste. Też kiedyś byłeś takim synem. Też takim jesteś synem.
Zobacz, jaką masz chęć życia w tych oczach. Nawet jak nieraz są smutne. Nawet jak przywołasz sobie wspomnienia, w których podcinasz sobie żyły, w których masz na siebie niezgodę. Ty też chciałeś żyć. Robiłeś najlepiej, jak potrafiłeś, Adaś. Nie mogłeś inaczej, po prostu nie mogłeś inaczej. Bo jakbyś mógł, to byś zrobił. Proste, co? To co? Dogadani? Boże. Adam. Dogadani? Dogadani? No. Widzę, że już na mnie inaczej patrzysz. Dzięki, że jesteś. No. <laughs> Lubię cię, stary, po prostu cię lubię. Po prostu lubię z tobą być. I czuję, że ty coraz bardziej lubisz być ze mną. I to jest fajne. Zawsze było fajne. Zawsze było fajne. Nawet jak widzę w twoich oczach, jak zaczynasz już grzebać w tym, że to było niefajne. To też było fajne. Przestań myśleć. Bądź. Mniej roboty. Więcej doświadczania. Więcej czasu. Więcej ciebie w ciebie. Przestań chcieć się zmieniać. Przestań się traktować jak popsutą rzecz do ciągłej naprawy i udoskonalania. Przestań zwalać to na innych. Łatwiej, nie? <laughs> Nie. Ale to nie działa, przecież wiesz, że to już nie działa. To po prostu nie działa. No dobra, stary, to co? Chciałem się położyć. <laughs> Lubię cię.